Ukrainie to wyjątkowy, pełen wzruszających emocji spektakl, jaki w niedzielny wieczór odegrali na scenie zabytkowej remizy w Zawichoście aktorzy Zawichojskiego Teatru Miejskiego. Artystyczne wydarzenie było częścią organizowanej akcji pomocy Gmina Zawichost #na pomoc Ukrainie. W niedzielę po raz kolejny już strażnica w Zawichoście zapełniła się do ostatniego miejsca. Wszystko za sprawą spektaklu, który miał zwrócić uwagę na obecną sytuację na Ukrainie.
Myślę, że się przyda. Połączyli emocje, łączą pozytywne emocje, trochę wzruszenia i może obudzą ludzkie serca do jakiegoś działania, do pomocy jeszcze intensywniejszej, jeszcze szerszej.
Aktorzy Zawichojskiego Teatru Miejskiego stanęli na wysokości zadania. Spektakl, który w niedzielę został przedstawiony w Zawichoście, udało się zrealizować w ekstremalnie szybkim tempie. Wszystko po to, aby dodać otuchy wschodnim sąsiadom z Ukrainy. Jak mówi Patrycja Suslutyńska, dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Zawichoście, niedzielne wydarzenie to kolejny gest solidarności z Ukrainą.
Powstało w okresie 2 tygodni. Ja żartuję, że tyle właśnie potrzeba Zawichojskiemu Teatrowi Miejskiemu do realizacji przedsięwzięć i to już wiemy po dziś. Rzeczywiście bardzo szybciutko zareagowali, przygotowali ten program, przerwali to, co wykonują na co dzień, właśnie po to, żebyśmy wszyscy tutaj spotkali się wokół tych wartości, które wiążą się z pomocą, sercem, dobrocią, jakąś odpowiedzialnością za to, co dzieje się obok nas i czym powinniśmy się zająć i wyciągnąć rękę do tych, którzy tej pomocy potrzebują.
Patronat nad kulturalnym wydarzeniem objęła burmistrz Zawichostu Katarzyna Kądziołka, która przyznała, że mieszkańcy niosą pomoc uchodźcom cały czas, jednak oprócz materialnego wsparcia potrzebna jest również pomoc duchowa.
Bardzo się cieszę, że takie wydarzenie miało miejsce, ponieważ pomagamy nie tylko materialnie, zbierając dary i pomagając, ale chcemy, żeby osoby, które uciekły przed wojną, kobiety i dzieci, poczuły się u nas jak u siebie w domu. Chcemy, żeby czuli, że są tu mile widziani i zapewniamy o swojej stałej pomocy.
Od wybuchu wojny na Ukrainie minęło już ponad 3 tygodnie. Od tego czasu granicę z Polską przekroczyło kilkaset tysięcy osób. Około 70 matek z dziećmi schronienie po wybuchu wojny znalazło w pałacu w Czyżowie Szlacheckim, gdzie pomocną dłoń do swoich rodaków wyciągnął pan Andrzej.
No tak, przecież od pierwszego dnia wojny, jak zaczęło się, jeszcze byłem z tamtej strony, na początku pomagaliśmy te, jak ruszyły kolejki i później jak przyjechałem już z dziećmi, to zacząłem robić tutaj pobyt i tak dalej.
Co jest teraz potrzebne? Co jest najbardziej potrzebne? Bo wiemy, że pomocy od państwa jeszcze nie ma.
No znaczy taki najtrudniejszy czas już przeszliśmy. Organizacja co do peletu, powiedzmy takiego, który szło na grzanie bardzo dużo. Jedzenie, to znaczy takie rzeczy codzienne, nie? Z tym, że Ukraińcy organizują się sami, oni tak ustaliliśmy, że my przyjechaliśmy nie w gości gościć się, tylko robić wszystko, żeby nie utrudniać mieszkańcom też życie.
Na terenie gminy Zawichost cały czas prowadzone są działania związane z pomocą ukraińskim uchodźcom. Katarzyna Kaszluga, STV Info.
Jest nadzieja, to wiecznie przypomina, że nie
merła.